Rozpoczął się nowy rok szkolny. 16 tysięcy uczennic i uczniów, w tym blisko 1300 pierwszoklasistek i pierwszoklasistów poszło dzisiaj do szkoły. To po raz kolejny nowa dla nas sytuacja. Zarówno dla nas, jak i dla Państwa, dla rodziców, dla uczniów. Wszyscy musimy znaleźć się w nowych realiach w czasie funkcjonowania podczas epidemii. Bardzo Państwa proszę o wyrozumiałość. Również wiemy, że nie ma doskonałych rozwiązań. Będziemy reagowali na bieżąco i korygowali nasze działania, działania dyrektorów szkół, na których dzisiaj spoczywa ogromna odpowiedzialność. Proszę, abyście Państwo współpracowali z nauczycielami, z dyrektorami, abyśmy tą nową sytuację mogli przejść jak najlepiej. Dbajmy o siebie, dbajmy o swoich bliskich, dbajmy o uczniów, rozmawiajmy z nauczycielami. To wszystko pomoże nam przetrwać ten trudny czas.